Kon, Konrad Gliściński. To powiem parę słów, skąd się tu wzięliśmy i co to jest P S R i Wszechnica Oświeceniowo-Racjonalistyczna. To był nasz pomysł na to, jak dyskutować o sprawach poważnych w sposób racjonalny, posługując się argumentami i starając się dojść do jakiejś, jakiegoś merytorycznego sedna, o ile ono istnieje w danej sprawie. Tak naprawdę mieliśmy zacząć jutro z okazji Dnia Darwina i porozmawiać trochę o tym, jak dzisiaj wygląda teoria ewolucji, ale nie zawsze człowiek jakby może robić, realizować swoje plany. Pojawiła się sprawa, którą być może niektórzy chcieliby odłożyć ad acta i od tego zaczynamy. Chcieliśmy o tym racjonalnie ze wszystkimi chętnymi porozmawiać. O, właśnie wbiega Konrad. To jest dopiero słowo wstępne, także wszystko jest w porządku. I będziemy wszystkich zapraszać, którzy wyrażą taką chęć na nasze debaty w każdy pierwszy lub drugi piątek miesiąca. To będzie właśnie nasza Wszechnica, ulotki gdzieś tam jeszcze powinny być. A, a dzisiaj zaczynamy dyskusję o ACTA i przedsta- przedstawię gości dla tych, którzy, którzy nie do końca wiedzą. Nie, nie do, a, no, akurat będzie po kolei, zdaje się. Pan Paweł Jochym, pewnie wszystkim znany, jeden ze współzałożycieli polskiej Wikipedii. Tutaj obok mnie Konrad Gliściński, doktorant Wydziału Prawa, specjalizuje się w prawie autorskim i ostatnio również zdaje się w ACTA. I pośrodku doktor Krzysztof Felchner, który reprezentuje Instytut Prawa Własności Intelektualnej Uniwersytetu Jagiellońskiego, który nomen omen nie uczestniczył, jak wiem, w konsultacjach ACTA i rząd go nie pytał o zdanie, ale to być może sam jakby powie wcześniej. Konwencja spotkania będzie taka, że każdy z zaproszonych gości powie parę słów, co sądzi na temat ACTA oraz tej całej otoczki z tym związanej. Potem będzie jakby druga tura koreferatów, gdyby się okazało, że zdania są podzielone lub Pojawiła się konieczność uzupełnienia, a następnie oddamy Państwu głos z prośbą o pytania, wątpliwości, wygłaszanie sądów, tylko tak góra trzy minuty na osobę. Potem oczywiście, jeśli, nie, jeśli będzie taka możliwość, to powtórzymy tą turę i albo nam się uda dojść do jakiegoś sedna, albo zdecydujemy, że konieczne będzie następne spotkanie w tej sprawie. Także dziękuję bardzo i zapraszam, może po kolei, tak jak pan, panowie siedzą.
Dzień dobry Państwu. No, moje stanowisko w tej kwestii nie jest związane może z prawną stroną zagadnienia, jako że jestem fizykiem, w związku z czym o tej, tym aspekcie sprawy wypowiadać się właściwie nie powinienem, jako kompletny laik. Niemniej nawet moja nieprofesjonalna analiza tego, tej umowy, tego tekstu doprowadziła do czterech stron wątpliwości. Więc przynajmniej nie można powiedzieć, że ja nie mam wątpliwości co do tego tekstu. Jeśli chodzi o stosunek do tego, czy Polska powinna podpisywać, a potem ratyfikować taką umowę międzynarodową, to sądzę, że nie. Ja zdecydowanie uważam, że to jest błąd. W zasadzie z trzech takich zasadniczych powodów z mojego punktu widzenia. Jako twórcy kultury tak tradycyjnej, jestem tworzącym naukowcem, jak i kultury alternatywnej, kultury wolnej, czyli właśnie takich zjawisk jak, jak Wikipedia czy wolne oprogramowanie. Uważam, że pierwszy punkt, który skłania mnie do takiego zdania, to jest fakt, że według mojej oceny to jest umowa, która jest szkodliwa dla rozwoju kultury. Tak dla społeczeństwa, jak i również dla w dłuższej perspektywie rynku kultury, rynku dóbr kultury. Po drugie, jest to dla każdego, kto, kto czytał to, ten tekst, on jest dosyć nudny w lekturze, ale przynajmniej dla laika. Niezbyt długi w sumie, więc w ciągu jednego dnia można to, można to przejść. I to jest oczywiste, że ten tekst jest jednostronny. W tym tekście nie ma ani słowa o konsumentach, nie ma ani słowa o innych podmiotach niż No może przesadziłem, że ani słowa, ale w każdym razie jest bardzo niewiele o innych podmiotach niż właściciele praw, którzy na dodatek zdefiniowani są niezbyt precyzyjnie i właściwie nie do końca wiadomo, czy ograniczają się jedynie do stowarzyszeń mogących dochodzić praw autorskich, czy też artysta w ogóle nie występuje, wydaje mi się. Nie znalazłem takiego twórca, artysta w ogóle nie, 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 nie jest wymieniony w, w tym tekście. Być może, że jest wymieniony w umowie TRIPS, która, której nie znam, więc nie mogę, nie mogę się na ten temat wypowiedzieć, która jest ściśle powiązana z, z umową ACTA, na którą, która obowiązuje Polskę, podpisana jakiś czas temu. Tak więc jest to umowa jednostronna, jako taka trudno, żeby, żeby była, była dobra. Jest wyraźnie napisana pod dyktando koncernów medialnych i, i z ich interesem w, w, w duchu. No i wreszcie trzeci powód, który pewnie wyprowadził tak naprawdę część tych ludzi na ulicę, których wyprowadził, to jest fakt, że, że została przyjęta, negocjowana i przyjęta w całkowicie urągający wszelkim zasadom demokracji i praworządnego państwa sposób, za zamkniętymi drzwiami, możliwie tajnie. Zdaje się, że, że polski rząd akurat jest stosunkowo mało winien z tych, tych, tych informacji, które zaczęły się pojawiać wczoraj i dzisiaj. Wygląda na to, że nawet próbował jakoś tam odtajnić te, te, te procedury, ale no, najwyraźniej mało skutecznie. No niemniej sposób ten jest po prostu całkowicie pozademokratyczny. No, no, jest to próba wprowadzenia regulacji prawnych inną drogą niż, niż znana nam i uznana droga stanowienia prawa. No i na koniec wydaje mi się, że to jest umowa, która, tekst, który jest bardzo niejasny, ma, ma, ma bardzo mało precyzyjnych sformułowań, a co za tym idzie, no, poddaje się bardzo swobodnej interpretacji i w takiej sytuacji zawsze wygrywa silniejszy, wygrywa ten, który ma więcej pieniędzy, może się dłużej procesować, może zastraszyć drugą stronę wieloletnim procesem, co jest, nigdy nie jest dobrym, dobrym kształtem prawa. To ja myślę, że na tyle ode mnie.
To może wedle kolejności teraz ja sobie pozwolę na pewien komentarz dotyczący tego, tegoż akta. Otóż ja mogę tutaj podjąć interpretację jedynie z punktu widzenia po prostu samych przepisów jako takich.
No i muszę powiedzieć wprost, że mnie trochę dziwi to zamieszanie wokół ACTA, wokół poszczególnych postanowień tej umowy, ponieważ no, zasadniczo nie widzę jednak w tych postanowieniach czegoś naprawdę nowego w porównaniu do tego stanu prawnego, który obowiązuje obecnie. I przede wszystkim chciałbym zaznaczyć, że jednak interpretacja takiej umowy jak ACTA jest to kwestia bardzo skomplikowana z tego względu, że nie wystarczy, niezależnie czy ktoś jest prawnikiem, czy ktoś nie jest prawnikiem, przeczytać tekst samej tej umowy, ponieważ żeby zrozumieć właśnie jej postanowienia, żeby, żeby ocenić, czy ona stanowi jakieś novum, trzeba sporządzić takie szczegółowe właśnie zestawienia, konkordancje, konkordancje z przepisami, z innymi przepisami, w szczególności przepisami ustawy o prawie autorskim i prawach pokrewnych, ustawy Prawo własności przemysłowej, ustawy o ochronie danych osobowych, pewnych dyrektyw unijnych, porozumienia TRIPS, o którym była już mowa, i jeszcze ewentualnie nad pewnych innych aktów prawnych. Jest to kwestia właśnie wysoce specjalistyczna, wymagająca takich pogłębionych studiów. Ja też przyznam, że aż takich pogłębionych studiów nie prowadziłem, zwłaszcza że jestem tutaj w zastępstwie mojego przełożonego, który z powodu innych obowiązków nie mógł niestety przybyć. Jednak z tego, co mi udało się samodzielnie przeanalizować, czy też sięgnąć do opracowań o charakterze prawniczym, to jakkolwiek są takie pewne postanowienia może nieco niejasne, ogólne, ale każda umowa międzynarodowa ma to do siebie, że cechuje się takim stopniem ogólności, to jednak tak mi się wydaje, że przynajmniej z punktu widzenia prawa autorskiego nieco słabiej znam się na prawie znak, znaków towarowych czy na prawie celnym, bo tam też są takie postanowienia. Jednak niewiele jest tam po prostu nowego. Te różnego rodzaju środki karne czy środki cywilne, chodzi głównie tutaj o środki proceduralne, one są już znane zasadniczo i istnieją właśnie w ustawie o prawie autorskim i prawach pokrewnych. Pewne wątpliwości może budzić ten artykuł dwadzieścia siedem ustęp cztery, już nie chcę tutaj wchodzić w szczegóły, ten, który, do, który ma dotyczyć przynajmniej w tym społecznym odbiorze jakiejś, jakiegoś ingerowania w prywatność, przeszukiwania komputerów i tak dalej. Ale w istocie to jest przepis sformułowany też bardzo ogólnie, fakultatywny, bo tam jest wyraźnie wskazane, że państwo może wprowadzić taki środek, a nie, nie że koniecznie wprowadza, ACTA nie zobowiązuje do tego. Natomiast na podstawie pewnych innych przepisów ustawy o ochronie danych osobowych, K P K, Kodeksu Postępowania Karnego, czyli K P K, już wcześniej było w pewnym zakresie możliwe uzyskiwanie na przykład adresów I P od osób, osób, które w jakiś sposób naruszają prawa autorskie, więc trudno powiedzieć, żeby to było coś szczególnie nowego. Chciałem zwrócić uwagę w szczególności na ten przepis, bo wydaje mi się, że on wywołał takie największe kontrowersje, więc szczerze mówiąc wydaje mi się, że to zamieszanie wokół ACTA też wynika Za pozwoleniem trochę z nieznajomości tej problematyki. Ona jest naprawdę skomplikowana, więc jest to kwestia, e, <clears throat> która faktycznie może być niezrozumiała, bo też e, mnie sam, z mojego doświadczenia wynika, że mnie samego koledzy, którzy są prawnikami, ale nie specjalizują się akurat w tej dziedzinie, w dziedzinie prawa autorskiego czy prawa własności intelektualnej, sami się dopytują, bo nie wiedzą po prostu, mimo że są prawnikami, analizują in, e, więc są obeznani z analizą, z metodą analizy tekstu pra-, tekstów prawnych i tak dalej, ale sami się co do tego nie orientują, bo jest to zagadnienie specjalistyczne. I myślę, że to zamieszanie wokół ACTA wynika przynajmniej na razie w pewnym, na, w pewnym zakresie, no niestety też z takiego niedostatku wiedzy e, takiej specjalistycznej w tym, e, w tym zakresie. No reasumując, tak jak w mojej ocenie, e, mimo tych pewnych e, dużego stopnia ogólności tych przepisów, a czy tego, że faktycznie są dosyć narodowym, gdzie wiadomo byłoby te prawo trudniej potem zmienić, ponieważ trzeba byłoby zmieniać umowę międzynarodową, nie tylko prawo krajowe, to jest może takie pewne zagrożenie, ale poza tym wydaje mi się, że w pewnym, że jednak te obawy dotyczące ACTA są e, nieco e, przesadzone. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry. Dzień dobry. No dobrze, to ja może zacznę od tego, że w moim przekonaniu, a co prawda może nie jestem aż, aż tak dobrym specjalistą z zakresu prawa autorskiego, ale w moim przekonaniu ACTA y, mogą budzić zasadne wątpliwości.
Dzień dobry.
Dlaczego? Mówiąc o samej umowie międzynarodowej, trzeba popatrzeć na nią z dwóch perspektyw. Po pierwsze, samych zapisów y, konkretnych y, przyjętych przez tą umowę i co do nich rzeczywiście, tutaj muszę się zgodzić z przedmówcą, że część tych zapisów, czy większość z nich, ona powiela albo jakby wpisuje się w system prawa własności intelektualnej, który jest w Polsce, który wynika z dyrektyw. Natomiast czy ona tak do końca nie zmienia obecnie funkcjonującego systemu, to ja już nie byłbym tak przekonany. Po pierwsze dlatego, że to, o czym trzeba pamiętać, że poza samymi przepisami, które oczywiście funkcjonują i one mają jakiś kształt, obok tych przepisów istnieje również ich wykładnia, a ta wykładnia bardzo często jest uzależniona między innymi od tego otoczenia międzynarodowego i otoczenia normatywnego na poziomie międzynarodowym. I może się okazać tak, że pomimo tego, że pewne przepisy w Polsce dzisiaj funkcjonują tak, a nie inaczej, to pod wpływem e, pewnych sformułowań ACTA, a przede wszystkim między innymi pod wpływem preambuły do porozumienia ACTA, obecnie funkcjonujące przepisy będą wykładane bardziej restrykcyjnie.
Druga rzecz, która również jakby powoduje, dlaczego ja uważam, że tu może być jakiś problem, jeżeli chodzi o samą już tą, ten, ten, ten poziom tekstowy tej umowy, to jest stanowisko Departamentu Prawnego Dyrektoratu Generalnego, który przygotował taką opinię dotyczącą ACTA na rzecz Parlamentu Europejskiego. I co prawda przez cały ten dokument, który jest dość długim dokumentem, przewija się takie stwierdzenie, że rzeczywiście te przepisy nie naruszają albo nie zmieniają czegoś, co nazywamy acquis Unii Europejskiej, czy takim standardem prawem Unii Europejskiej, to na samym końcu tego dokumentu w zakresie tak zwanych rekomendacji dla posłów czytamy wprost, że dla tych posłów, europosłów, dla których przyjęcie porozumienia ACTA, e, znaczy inaczej, którzy uzależniają przyjęcie porozumienia ACTA od tego, czy ono będzie wpływało i czy będzie zmieniało prawo europejskie, jest, jest rekomendacja negatywna. Tak? Znaczy więc jeżeli dla jakiegoś parlamentarzysty zgodnie z tą rekomendacją e, to, czy ACTA będzie zmieniało prawo europejskie, jest warunkiem sine qua non podjęcia, że tak powiem, głosu za, za, tym, za tym dokumentem, to ta analiza mówi, że takiego głosu nie należałoby podnosić. Ale to jest jedna jakby kwestia tego, czy ACTA zmienia, czy nie zmienia obecnego systemu. Druga kwestia, która w moim przekonaniu jest dużo bardziej e, istotna i tak naprawdę to ta druga kwestia chyba spowodowała to, że ci ludzie znaleźli się tam, gdzie się znaleźli, to jest kwestia tego, czy obecny system praw własności intelektualnych, który jest rzeczywiście wymyślony czy zaprojektowany w porozumieniu TRIPS, czy, ten, czy ta, czy ta koncepcja praw własności intelektualnej jest koncepcją słuszną. Na samym początku porozumienia ACTA w preambule czytamy bardzo piękne i ogólnie i pięknie brzmiące zdanie, mianowicie takie, że skuteczne dochodzenie i egzekwowanie praw własności intelektualnej ma decydujące znaczenie dla trwałego wzrostu gospodarczego we wszystkich gałęziach przemysłu oraz, oraz na całym świecie. I trik cały polega na tym, że po tym jak zostało podpisane porozumienie ACTA, to mniej więcej od dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, czyli od momentu, w którym Bank Światowy wydał swoje takie wielkie opracowanie dotyczące wpływu porozumienia ACTA na stan wiedzy na świecie, no narosła taka, bym powiedział, gigantyczna ilość krytyki związana z tym porozumieniem, która nie tylko zaczynała się od krytyki prawników, ale również to przede wszystkim krytyka ekonomistów i osób zajmujących się rozwojem gospodarczym. W tym stwierdzeniu, które powiedziałem, w moim przekonaniu składa, znaczy na, na, to, na to stwierdzenie składają się, które jest zawarte w porozumieniu tej preambule, trzy fundamentalne nieprawdy, albo przynajmniej spore wątpliwości. Po pierwsze, dochodzenie i egzekwowanie praw własności intelektualnej ma decydujące znaczenie dla trwałego wzrostu gospodarczego. Zgodnie z raportem Agencji Organ, znaczy Orga, Organizacji Narodów Zjednoczonych do spraw Rozwoju Przemysłu z dwa tysiące szóstego roku, która badała wpływ własności intelektualnej na tylko i wyłącznie czynnik P K B, czyli właśnie na ten wzrost gospodarczy. W konkluzjach do tego raportu było stwierdzone tak, że co na dzisiaj nie możemy jednoznacznie stwierdzić, że mamy badania empiryczne, które by nas przekonywały do tego, że własność intelektualna wpływa bezpośrednio na wzrost gospodarczy. Co więcej, nie możemy tego stwierdzić w takich gałęziach przemysłu, jak na przykład przemysł wysokich technologii, gdzie ze względu na bardzo szybko, szybki obrót e, e, i szybką jakby wymienialność e, pewnych technologii, e, taka, taka korelacja nie występuje. Po drugie, w tym samym zdaniu mamy napisane, że dotyczy to wszystkich gałęzi przemysłu, co też w tym samym raporcie zostało stwierdzone, że tak naprawdę dotyczy to w większej, większej, czy w zasadzie może mieć to wpływ, bo to nie było powiedziane, że to ma wpływ, tylko że jedyne miejsce, gdzie to może mieć wpływ, to jest przemysł chemiczny i farmaceutyczny. Czyli to jest kolejna nieprawda tego, tej preambuły. No i trzecia, że na całym świecie. No na temat tego, czy na całym świecie polityka, którą, która nazywa się w literaturze przedmiotu one, one size fits all, to czy ta polityka funkcjonuje sprawnie, jest w zasadzie już jakby kompletnie odrzucana. Znaczy, tak dużo dokumentów, raportów, czy to Organizacji Narodów Zjednoczonych, czy Światowej Organizacji Zdrowia dotyczący tego, w jaki sposób ochrona własności intelektualnej ustalona na jednym poziomie dla całego świata może wpływać negatywnie, dziś wydaje się być już taką wiedzą powszechną. I, i, I stąd tak na dobrą sprawę mam wrażenie, że ci ludzie, którzy znaleźli się na ulicach, którzy doszli do, którzy wiedzą jakoś tak chyba e, e, z innych jakby źródeł, że coś jest nie tak z tą własnością intelektualną i coś tutaj chce się komuś dodatkowo narzucić i jakby umocnić pewien, e, spetryfikować ten stary system, no że to chyba może być jednak coś e, nie tak. Dlatego w moim przekonaniu e, istnieje dość sporo e, merytorycznych zastrzeżeń co do porozumienia ACTA, zarówno na poziomie jakby samego uzasadnienia tego, czy warto ten system obecny podtrzymać, jak i również tego, czy on, czy porozumienie ACTA jednak nie będzie wpływało na e, obecnie obowiązujący stan prawny. Dziękuję bardzo.
To ja bym tylko dodał parę słów właśnie nawiązując do końcówki tego, co mówił Konrad. To znaczy, wydaje mi się, że największym problemem ACTA nie są zapisy bezpośrednio przepisów porozumienia, ale to, jakie to ma konsekwencje. To znaczy to, że ACTA, jako, jeśli wejdą w życie, to znaczy zostaną ratyfikowane przez Polskę, przez kraje Unii, przez Komisję Europejską, przez Parlament Europejski, to znaczy, że usankcjonują pewien stan prawny i tylko będą służyły jego lepszego egzekwowania, czyli ścigania wszystkich tych, co ten stan prawny starają się czy naruszają. Natomiast to, co Konrad mówił i to, co jest, zaczyna być jakby istotne w, w debatach na temat prawa autorskiego, przepływu wiedzy i komunikacji społecznej, to jest to, że ten system praw autorskich tak naprawdę blokuje rozwój społeczeństw.
I y, myślę, że to jest cały problem związany, nie konkretne przepisy, ale to, że jak ACTA wejdą w życie, zostaną ratyfikowane, to znaczy, że żaden kraj nie będzie mógł zmienić jednostronnie swojej polityki ochrony praw autorskich, ponieważ będzie związany umową międzynarodową. I to jest podstawowy problem y, związany z aktami, moim zdaniem. Nie wiem, czy panowie będą chcieli... Oddam jeszcze głos na, na jedną turę, żeby jakby każdy mógł dopowiedzieć e, swoje zdanie, ale wydaje mi się, że to jest właśnie problem ACTA, ponieważ e, faktycznie we wszystkich opiniach to jest, że ACTA nie wprowadzają, albo, albo wydaje się, że nie wprowadzają żadnych nowych sankcji i przepisów, natomiast kładą nacisk na to, żeby egzekwować już istniejące i one mają służyć lepszemu egzekwowaniu ścigania wszelkich naruszeń prawa autorskiego oraz, oraz znaków towarowych. Czyli, że jakby mają utrwalić coś, co do czego są uzasadnione wątpliwości, że to służy rozwoju społecznemu nie tylko w tych krajach jakby rozwijających się albo jeszcze się nie rozwijających, ale również w tych krajach, które uznajemy za rozwijające się i te, które jakby e, kreują wiedzę, czy te społeczeństwa, które kreują wiedzę. A może drugą turę wrócimy do pana Pawła.
Znaczy, ja w zasadzie chciałbym tylko takie cztery drobne punkty tutaj wnieść dodatkowo. Mianowicie odnieść się do, do wypowiedzi szanownego kolegi. Jak czytałem ten tekst, to tekst ACTA, to właściwie moja pierwsza reakcja też była podobna. To znaczy właściwie, no co ta awantura? Tam co drugie, co druga strona jest jakieś zastrzeżenie, że z uszanowaniem praw obywatelskich, wolności słowa i tak dalej. Cały tekst jest upstrzony takimi dodatkami, które same w sobie oczywiście nie są złe. Bardzo dobrze, że to jest. Jest mnóstwo takich deklaracji i w preambule, i, i wewnątrz tekstu. Tyle tylko, że zazwyczaj tuż po nich występują fragmenty, które właściwie je negują. Negują je przynajmniej jako możliwość. Rzecz w tym, że rzeczywiście sam tekst porozumienia nie wydaje się zmieniać, może poza kilkoma miejscami, tymi najbardziej zapalnymi, tymi, które są podnoszone w, w kółko właściwie. Nie wydaje się zmieniać stanu prawnego. Ja, to oczywiście to, to nie, nie mnie oceniać, ale ja takiego wrażenia nie odniosłem. Natomiast daje Większość punktów zaczyna się strona może, albo strona może zapewnić, albo coś takiego. Wszelkie niejasności w takiej sytuacji zawsze działają na niekorzyść słabszej strony w jakimkolwiek sporze. Jeżeli coś można interpretować na niekorzyść strony słabszej, to zawsze to zostanie zinterpretowane, no bo po prostu strona słabsza może się słabiej bronić. Ponadto, jeżeli coś jest powiedziane, że strona może wprowadzić, to jeżeli no, każdy, kto chociaż pobieżnie studiował historię, wie, że państwo, jeżeli może stworzyć bardziej policyjną strukturę, to zawsze prędzej czy później ją stworzy. Wszelkie, wszelkie specjalne służby mają tendencję do powiększania inwigilacji, zwiększania opresji i tak dalej. Więc jeżeli utworzy się jakiś mandat w postaci tego, że mamy porozumienie, które, na które można się powołać i wiemy, że posłowie nie wgłębiają się zbyt mocno w to, nad czym głosują, w związku z czym to jest osłabienie, osłabienie tego, tej bariery przed wprowadzeniem kolejnych zaostrzeń prawa. No i wreszcie trzeci punkt, który moim zdaniem jest tak naprawdę najważniejszy, mianowicie petryfikacja obecnego systemu praw autorskich to nie jest drobny problem. To nie jest coś, nad czym można przejść do porządku dziennego, bo w końcu to jest tylko utrwalenie czegoś, co działa. Otóż w mojej ocenie to jest tak naprawdę największy problem tego, tego porozumienia, ponieważ obecny system praw autorskich nie działa. Zwyczajnie nie działa. Owszem, produkuje gigantyczne zyski bardzo niewielkiego, niewielkiej grupy graczy na, na rynku dóbr kultury, ale ma olbrzymie problemy, jeśli chodzi o sprawiedliwość rozdziału dóbr, tych zysków z, z, z twórczości. Ma, zresztą to widać po prostu w natężeniu problemów wokół łamania tych, tych ograniczeń, jakie obecne prawo autorskie tworzy. Moim zdaniem absolutnie nie jest to ten problem kilkunastoletniej dziewczynki robiącej swojego bloga powtarza się do znudzenia w, w wypowiedziach, ale to jest prawdziwy problem i on może brzmi śmiesznie, ale jeżeli weźmiemy pod uwagę, że najprawdopodobniej każdy z obecnych tutaj, jeżeli jest aktywnym blogerem albo aktywnym uczestnikiem jakichś innych, jakichś, jakichś społecznościowych sieci i podzielił się w ciągu ostatniego tygodnia jakimś materiałem, który znalazł gdzie indziej, to najprawdopodobniej, nie mówię, że na pewno, ale najprawdopodobniej złamał prawa autorskie.
I y, ponieważ jeżeli zrobił to na Facebooku, czy Google Plusie, czy czymś takim, to to jest pełnej klasy publikacja na cały świat. Nie da się obronić, że to jest w ograniczonym kręgu. Nie, to jest publikacja. Użył bez zezwolenia, nie ma gadania. Yy, oczywiście można się bronić, że niekomercyjnie i tak dalej. Yy, nasze prawo na szczęście nie jest takie strasznie złe pod tym względem, takie mam wrażenie. Niemniej mamy przepis, który nie jest egzekwowany. To jest jak z przekraczaniem prędkości na naszych drogach. Wszyscy przekraczają, od czasu do czasu kogoś się łapie. To jest e, struktura, która jest fatalna, ponieważ ona uczy lekceważenia prawa. A e, powinniśmy mieć prawo, w którym nie jesteśmy w dziewięćdziesięciu procentach przestępcami. Takie prawo jest złym prawem.
Więc jeśli chodzi o moje uwagi do uwag przedmówców, to ja jednak dalej mimo wszystko obstaję przy tym zdaniu, że, a zresztą tutaj e, moi koledzy nie zanegowali tej opinii, że ACTA w istocie niewiele zmieniają na takiej płaszczyźnie e, literalnej wykładni, literalnej interpretacji przepisów. E, co do takiej już wykładni, że tak powiem, funkcjonalnej, czyli takiej jakby jaka w praktyce może być stosowana w odniesieniu do ACTA, no to jednak moim zdaniem tutaj trudno jest zakładać jednoznacznie, że będzie to taka wykładnia na niekorzyść użytkowników. Ja akurat nie jestem takim pesymistą, nie uważam, że zawsze, nie wiem, ci silni